Austrotherm. Styropian dla wymagających. Firma Austrotherm od 1993 roku produkuje i sprzedaje w Polsce najwyższej jakości materiały termoizolacyjne. Firma dysponuje obecnie największymi w Polsce fabrykami styropianu, których zdolności wytwórcze wynoszą miliony metrów sześciennych rocznie. Każdy z etapów produkcji, od doboru surowca po proces pakowania, jest starannie nadzorowany przez doświadczonych pracowników, a nowoczesne laboratoria na bieżąco monitorują i kontrolują wszelkie parametry produktów. W szerokiej gamie wyrobów znajdują się białe i szare płyty styropianowe Austrotherm eps do termoizolacji fundamentów, podłóg, fasad i dachów, polistyren ekstrudowany Austrotherm xps oraz sztukateria elewacyjna Austrotherm FPP, która służy fantazyjnemu upiększaniu elewacji. Przedsiębiorstwo otacza swoich klientów profesjonalną opieką. Doradcy techniczni chętnie służą poradą w idealnym doborze styropianu. Najważniejszym celem firmy Austrotherm są zadowoleni klienci, dbający o komfort i bezpieczeństwo swoich najbliższych. Austrotherm. Styropian dla wymagających.